Witam Państwa w programie Gość Życia. Teresa Urbanowska zaprasza. Gościmy w Jadowie. Będziemy rozmawiać z panem Rafałem Rozparą, burmistrzem miasta i gminy Jadów, o tym, co się dzieje w okolicznych miejscowościach.
Dzień dobry Państwu.
Panie burmistrzu, nietypowo, bo w ubiegłą niedzielę zakończyły się wybory uzupełniające w gminie Jadów na radnego w okręgu, w którym pan został również burmistrzem. Jak się te wybory potoczyły? Jakie są wyniki?
Tak, startowało, tak jak poprzednio rozmawialiśmy, dwoje kandydatów, pani Monika Cyran i pan Robert Mikulski. Wygrała pani Monika Cyran, że serdecznie jej gratuluję. No tak, zdecydowaną taką większością głosów. Cieszę się też z dużej frekwencji, jak na wybory uzupełniające, ponieważ wynosiła prawie 40%. Także jestem bardzo zadowolony, że ten mandat jest silny i rzeczywiście reprezentuje mieszkańców, nie tylko takie, no bo radnego trzeba było wybrać, tylko rzeczywiście no, mieszkańcy wyrazili swoją wolę. Jest radny z tego okręgu, to są Bożymy, Dębe Duże, Dębe Małe, Wężówka, Wyrobki. I gratuluję jeszcze raz pani Monice. Dziękuję też panu Robertowi, że startował, że ten wybór był. Natomiast no, uszanujemy teraz wybór mieszkańców i przystępujemy do pracy.
Może wyjaśnimy Państwu jeszcze, dlaczego te wybory w Jadowie były, bo w niektórych gminach jest tak, że w niektórych jest następny z listy.
Tak, następny z listy.
Dlaczego w Jadowie musiały się odbyć?
Tak. Dlaczego? Dlatego, że Jadów to jest gmina do 20 tysięcy mieszkańców i ordynacja jest większościowa, czyli że okręgi są jednomandatowe i w momencie wygaszenia mandatu z różnych przyczyn, czy śmierci, czy rezygnacji, czy tak jak teraz było wyboru na funkcję burmistrza, wojewoda musi ten mandat wygasić i ogłasza wybory uzupełniające. I te wybory się odbyły, został wybrany, czy została wybrana nowa pani radna. I w najbliższą środę, 17 lipca, będzie sesja, podczas której zostanie zaprzysiężona i dołączy jako 15 do Rady Miasta i Gminy.
W każdej gminie, którą znam, inwestycje to jedna z ważniejszych dziedzin życia samorządowego, a chyba najważniejsze wśród tych inwestycji są drogi, chodniki. Jak to wygląda u Państwa? Co się udało może do tej pory zrobić? Jakieś plany, pozyskać może nowe środki czy pomysły?
Nie, to znaczy kadencja obecna trwa tak naprawdę 2 miesiące, więc głównie skupiamy się na kontynuowaniu tego, co zostało rozpoczęte. Oczywiście też składamy czy przygotowujemy do złożenia nowe wnioski na Fundusz Dróg Lokalnych. Tutaj będziemy składali ulicę Piękną, W Borzymach już dużo, no, wiele lat ta ulica już czeka, więc chcemy ją w końcu wykonać. Obecnie odebraliśmy już ulicę wraz z chodnikiem w Nowinkach. Nastręczała nam ona wiele trudności, wiele protestów mieszkańców, ale udało się to wszystko ponaprawiać i odebrać, tak? Także cieszę się bardzo, że ta ulica powstała, że mieszkańcy mogą się z niej też cieszyć, że mogą korzystać z tej ulicy. Jeszcze mamy w budowie ulicę w Sulejowie, to jest taka najbardziej w tej chwili zaawansowana droga. Jest też w Zawiszynie wraz z chodnikiem budowana ulica. Jest też w Kukawkach ulica Zielona budowana oraz w Adampolu ulica Spacerowa, to tak na razie tylko tyczenie, ale będzie budowana. Jest też już rozpoczęta w Szewnicy ulica Sosnowa. I jeszcze o jednej zapomniałem, która też już jest skończona i odebrana. To jest ulica też właśnie Sosnowa w Zawiszynie. Także te ulice.
Mhm. A plany na następne rzeczy są jakieś?
Plany następne rzeczy tak naprawdę, no to jeżeli chodzi o drogi czy o takie no ulice, to to co mamy, to zostały nam dwie, które mamy projekty i pozwolenia na budowę, to jest właśnie Piękna i będziemy ją składali na ten fundusz rządowy dróg.
Mhm.
Mamy też ulicę Długą w Urlach, na którą mamy pozwolenie, ale są tam protesty. Jeszcze będziemy wracali do tej ulicy.
Mhm.
Zobaczymy, jak Rada Miasta zdecyduje, czy będziemy budowali ją w takiej formie, na którą to pozwolenie uzyskaliśmy. Tam było szereg odwołań, doszło to do Naczelnego Sądu Administracyjnego, no ale już jest postanowienie sądu, zostało to nasze, znaczy ten nasz projekt został potwierdzony przez Naczelny Sąd Administracyjny, więc mamy pozwolenie.
I tu może też małe takie wyjaśnienie, jeżeli są odwołania,
Tak. No mieszkańcy się odwołują.
mieszkańcy się odwołują, to znaczy, że cały proces inwestycyjny przesuwa się w czasie, prawda?
Tam teoretycznie to jest na ZRID, więc można by było budować, ale no tu w gminie Jadów była taka polityka, że jeżeli nawet robimy na ZRID i mamy to pozwolenie z natychmiastowym, znaczy to wykonalnością natychmiastową, tak, to i tak, i tak czekamy, jeżeli są protesty, z tego względu, że no, chcemy to, nie chcemy tak na siłę, tylko raczej po dobroci, tak, żeby to dogadać i postarać się jakoś tak, żeby wilk syty i owca cała była. Natomiast no wiadomo, tak, że no w pewnym momencie trzeba zdecydować, tak, też nie może tak trwać, że będziemy non-stop wracali ciągle do tematu. W tej chwili mieszkańcy tam zbierają podpisy, jeszcze chcą wracać do tematu tej ulicy Długiej. Zobaczymy. Myślę, że we wrześniu Rada Miasta wróci do tego i podejmie ostateczną decyzję, w którym kierunku idziemy. Czy zostawiamy projekt tak, jak on teraz jest, czy też przychylamy się do tego zdania mieszkańców i jakoś tam ten projekt przebudowujemy.
Mhm. Czyli tak jakby ważą się losy tej inwestycji troszeczkę.
Ważą się, tak. No jest jeszcze teraz ostatnio rozpoczęta, wykonawca właśnie został wprowadzony na budowę. Od 1 lipca rozpoczął pracę, to jest rozbudowa przedszkola w Jadowie.
Przedszkole w Jadowie rozpoczęte, ale poza inwestycjami drogowymi to oprócz wody i kanalizacji, o której chwilowo na razie może dzisiaj sobie odpuścimy temat, ale są szkoły.
Mhm. Tak.
Szkoły, przedszkola to jest taki też newralgiczny temat. Gmina Jadów bardzo rozległa.
No obszarowo tak.
Jest obszarowo rozległa. Na tym rozległym obszarze mieszkają ludzie z małymi dziećmi również. Pod koniec poprzedniej kadencji, pomimo protestów i sprzeciwów lokalnej społeczności, zamknięto jedną ze szkół w miejscowości Nowinki. Co tam w tej chwili się mieści?
W tej chwili jest tam klub seniora, Senior Plus, no i funkcjonuje, pomimo tego, że jest mało osób chętnych i zainteresowanych, staramy się, żeby tych osób było więcej, więc zapraszamy do tego klubu seniora.
Mhm. Mhm.
Zmieniliśmy trochę jego profil, zatrudniliśmy w tej chwili rehabilitanta, masażystę, żeby też przyciągnąć więcej osób. Mam nadzieję, że ten klub seniora będzie funkcjonował. Nie jest może to proste z tego względu, no, że to nie ma dowozu, tak, niezorganizowanego do tego klubu, ale mam nadzieję, że to też uda się jakoś pogodzić i tu z gminy dofinansować ten dowóz. W drugiej części natomiast budynku jest przewidziane KGW. Było koło gospodyń wiejskich, tak, Nowinianki, no to właściwie tam jest koło gospodyń i gospodarzy, ale KGW.
KGW, czyli Koło Gospodyń Wiejskich. Aha.
No i jest tam teraz taki problem, że troszeczkę stanęły prace. Miało to być robione siłami miejscowości i tych osób.
Mhm.
Natomiast no, rzeczywiście tam bardzo duży ten zakres prac jest w tej drugiej połowie budynku i tu zwracali już się do mnie z prośbą o wsparcie, no chociaż przynajmniej w zakupie jakiejś części materiałów, żeby to dalej prowadzić. No i zobaczymy, będziemy rozmawiać.
To ja zapytam przekornie, skoro zamknięto szkołę, a dzieci tam są, to może warto też nie tylko klub seniora, ale jakieś ognisko dla młodzieży, dla dzieciaków zrobić.
Tam są boiska, jest zaplecze sportowe, jest klub.
Mhm.
Też tutaj mam taką prośbę czy ofertę współpracy z Santorynu Nowinki i myślę, że od września ruszą normalnie treningi, więc tam naprawdę młodzież I dzieci będą miały co robić w Nowinkach.
Mhm. Czyli będą zaopiekowane.
Tak, natomiast no, oczywiście jest problem no, tej drugiej połowy budynku, że ona w tej chwili nie nadaje się do użytku, bo tam no, zostało to wszystko porozwalane.
Mhm.
No i trzeba to zakończyć, ten remont, tak? Zobaczymy, ile to będzie jeszcze kosztowało i przedstawimy wtedy do decyzji Rady, czy się zgadza na wsparcie tego KGW.
Mhm. Tak jak wspomniałam, pan burmistrz to potwierdza, gmina jest rozległa, szkoły nie są zbyt duże. Czy przewiduje się jeszcze zamknięcie jakiejś szkoły w gminie Jadów?
Nie, nie, nie przewidujemy zamykania szkół. W tej chwili no, był taki jeszcze problem z myszadłami, jeżeli chodzi o dyrektora. Bardzo dziękuję tutaj w tym miejscu panu Roguszewskiemu, że zgodził się jeszcze na 10 miesięcy podjąć obowiązki dyrektora. Mam nadzieję, że już w ciągu tych miesięcy uda się dograć takiego dyrektora, który byłby przyszłościowy dla tej gminy.
Mhm.
Jest tam chętna pani, która chciałaby tym dyrektorem być. Mam nadzieję, że wszystko się ułoży tak, jakbyśmy chcieli. I będzie młody, prężny dyrektor, który tę szkołę rozwinie.
Mhm.
Żebyśmy nie musieli jej właśnie zamykać, żeby te dzieci przychodziły, czy poprzez nawet jakieś ognisko właśnie przedszkolne, tak, które by tam przyciągnęło dzieci, bo tak mi się wydaje, że jak dzieci do przedszkola już przyjdą, to potem łatwiej zostają w tej szkole. Dobrze by było, gdyby tam naprawdę no tam 3-4-latki już do tej szkoły przychodziły, zostawały i na następne lata kontynuowały naukę w Myszadłach. Tym bardziej, że obok w gminie Korytnica zamykają się szkoły sąsiednie względem Myszadeł, na przykład Maksymilianów. I jest potencjał, tak, żeby te dzieci ściągnąć, nawet jestem w stanie wysłać tam autobus, żeby w tych miejscowościach sąsiednich zbierał te dzieci i do Myszadeł dowoził.
Mhm.
Jeżeli tylko rodzice będą chcieli, to tak zrobimy.
Za panem turnus wakacyjny. Ile dzieciaków brało udział w wyjeździe wakacyjnym?
175.
Na taką małą gminę to taka dosyć duża kolonia, tak?
Duża, tak.
Ale wiem, że nie ostatnia.
Nie, jeszcze w góry jedziemy.
Jeszcze i też taka duża grupa?
Nie, nie, nie. Nie, 115 teraz.
Ale dalej to jest duża grupa. No i półkolonie.
Tak.
Półkolonie dla ilu dzieci? Są jeszcze zapisy, tak?
Zapisują się jeszcze, są miejsca, tak, mogą się zapisywać.
Są jeszcze miejsca, czyli jeżeli jakieś dziecko,
Do biura stowarzyszenia w Urlach zapraszamy do kontaktu.
jeżeli jeszcze jakieś dziecko nie ma co robić i rodzice chcieliby zagospodarować czas.
Druga połowa sierpnia, zapraszamy.
W czerwcu spotkaliśmy się tu też na takiej krótkiej rozmowie, ponieważ gościłam z plenerem, drugim ogólnopolskim plenerem
Tak.
urlańskie klimaty. A spotykamy się w przeddzień kolejnego pleneru.
Tak.
Tym razem plener będzie gościł w Urlach, w Caritasie, ale będzie to 10. ogólnopolski plener Oko Sztuki, którego finał jest w Pałacu Chrzęsnym.
Byłem parę razy.
<laughs> Był pan parę razy na wernisażu, tak?
Tak, byłem.
No i przyjedzie dużo nowych, ciekawych osób. Czy możemy liczyć na obecność, patronat honorowy chociażby?
Na początek na pewno przyjadę. Zobaczę, czy do Chrzęsnego, czy do Caritasu, tam gdzie będziecie w Urlach nocować, także zresztą w ogóle zapraszamy, mamy piękne ośrodki, czy to jest Oddechowo na Borzymach, czy to jest właśnie Caritas w Urlach, czy też inne, tak, które Państwo wybieracie. Zapraszamy, naprawdę są piękne i przygotowane do przyjmowania turystów.
Ja potwierdzam, faktycznie jest nam dobrze w Caritasie. Są też inne miejsca nie mniej ciekawe. No my tak sobie zawarliśmy jako grupa artystyczna taką współpracę z Caritasem i też polecamy wszystkim z Państwa, którzy chcieliby gdzieś wyjechać na łono przyrody, nie lubią zbyt długiej podróży, więc Urle to jest świetne miejsce na wypoczynek.
Mhm. Tak.
Ja przynajmniej się czuję tu bardzo dobrze, przyjeżdżam od kilku lat i polecam.
Zapraszamy, tym bardziej, że naprawdę jest co robić. Są ścieżki rowerowe, są, no jest wiadomo, plaża, kajaki, można sobie stadniny koni, tak, jest coraz więcej.
W okolicy są też stadniny fajnie prowadzone.
To nie to, że tam jest jedna i kolejka, absolutnie jest przynajmniej 10 stadnin, gdzie można jechać i od ręki naprawdę jakąś jazdę sobie wykupić, tak, czy rekreacyjną, czy nawet wakacje też są takie organizowane wakacje w Siodle, czy w Sulejowie, czy w Nowym Jadowie, czy w Kukawkach. Naprawdę są stadniny, zapraszamy do kontaktu, jeżeli tylko dzieci czy dorośli są zainteresowani taką no, spędzaniem czasu w kontakcie z koniem, to zapraszamy.
A tak jeszcze w takiej cichej tajemnicy dodam, że do Urli przyjeżdża na wypoczynek coraz więcej znanych osób. Nie będziemy tu nazwiskami sypać, bo nie wiadomo, czy sobie tego życzą.
To pewnie nie.
Przyjeżdżają na odpoczynek, ale naprawdę w Urlach można spotkać dużo ciekawych osób, które tu przyjeżdżają również odpocząć, więc może Urle wrócą do swoich czasów świetności, kiedy do Urli się jeździło na wakacje.
Na pewno tak, bo coraz więcej osób rzeczywiście odkrywa tą taką turystykę krajową, nie potrzebuje na Teneryfę jechać czy gdzieś tam indziej, tylko szuka takiego tutaj wypoczynku u nas. Tym bardziej, że właśnie jest dobre połączenie, zarówno kolejowe w tej chwili, jak i drogowe. Można do Urli bez problemu dojechać. Nie tylko do Urli zresztą, tak, bo tak samo do Starowoli, do Zawiszyna, do tych miejscowości położonych wzdłuż rzeki, ale jest też, tak przynajmniej ja obserwuję, coraz większe zainteresowanie w wykupowaniu starych siedlisk, gdzie były gospodarstwa rolne, a teraz kupują warszawiacy, no czy w ogóle mieszkańcy miast i szykują nas dla siebie, na takie no, swoje wypoczynek albo na emeryturę.
Ja już przywiozłam tu pewnie co najmniej ze 200 osób przez te kilka lat i wszyscy są Urlami zachwyceni, wielu z nich wraca.
No, zgadza się. Naprawdę w Urlach to kiedyś trochę tak powątpiewano, ale naprawdę jest to stwierdzone i są dokumenty, jest mikroklimat, ten jod w powietrzu rzeczywiście jest, więc jeżeli ktoś ma problemy i chciałby tego jodu powdychać, zapraszamy do Urli. Będziemy też tutaj jako urząd rozwijać współpracę pomiędzy przedsiębiorcami, po to, żeby ten kontakt między klientem a potencjalnym no, tym świadczeniem, no, kimś, kto będzie świadczył usługę turystyczną, był lepszy. Zapraszamy też na szkolenia.
Wakacje...
Będą tutaj w środę <clears throat> szkolenia <clears throat> tak, organizowane, przepraszam, trochę się przeziębiłem a propos tych kolonii, ale będą szkolenia i standardy ochrony dzieci i też właśnie na temat Urli jako marki turystycznej, tak, w środę, tak.
Tak. Dla organizacji pozarządowych. 17 lipca w środę o godzinie 17 w bibliotece, tak?
17 bodajże, tak.
W bibliotece w Urlach będzie takie szkolenie.
Tak, w Urlach w bibliotece. Zapraszamy też na gawędy historyczne, są co miesiąc. Teraz akurat wakacje są w stowarzyszeniu. Najbliższa będzie w piątek, będziecie jako malarze, zapraszamy, mam nadzieję, że przyjdziecie. Będzie występ pana Tolka Jabłońskiego, będzie śpiewał.
Postaramy się.
Natomiast gawędę o Stanisławie Rębeku i rodzinie Ejsmondów poprowadzi pani Ania Ziółkowska, także zapraszamy. Będzie targ staroci, no to już cyklicznie w niedzielę. Oprócz tego kolejna potańcówka taka wiejska, naprawdę wiejska w letnisku Nowy Jadów, też zapraszamy. Spotkanie absolwentów po latach szkoły w Urlach, że jest naprawdę bardzo tego dużo, tak? I jeżeli ktoś tylko chce i jest w Urlach w tym czasie, to nie tylko, że lody w Jadowie, że tylko tutaj, tylko naprawdę w okolicy wiele się dzieje i zapraszamy.
Także często różne osoby pytają, widzę na tych portalach społecznościowych, gdzie blisko Warszawy można wyjechać.
Tak.
Ja polecam Urle i Jadów z pysznymi lodami.
Zapraszamy.
Dziękuję za dzisiejsze, tak, bardzo dobra piekarnia, tak.
Piekarnia, cukiernia, tym bardzo, naprawdę. I nie mówmy też tak ciągle, że nic się nie dzieje. Bo to jest nieprawda. Dzieje się może za mało w dalszym ciągu, nie mówię, że nie. Natomiast dzieje się i ta oferta jest coraz większa. Jeżeli tylko mieszkańcy, był teraz w sobotę naprawdę na wysokim poziomie zorganizowany, z wieloma osobami, atrakcjami Dzień Szkocki. I to naprawdę impreza, która wyrasta na coraz większą w Jadowie.
Myślę, że ona będzie coraz bardziej też taka impreza, będzie też taką coraz bardziej imprezą sztandarową dla Jadowa. Będzie się rozwijała, bo ma bardzo duży potencjał.
Panie burmistrzu, dlaczego Szkoci w Jadowie? Bo nie wszyscy na pewno wiedzą, skoro już weszliśmy na ten temat.
<laughs> Dlaczego Szkoci w Jadowie? Tak naprawdę to hrabia Zamoyski w XIX wieku, żeby podnieść kulturę agrarną na tym terenie, sprowadzał osadników, nie tylko szkockich, no ale powiedzmy, że akurat na tym terenie rzeczywiście byli ze Szkocji i mieszkali tutaj, gospodarowali, a w Jadowie, no o tyle ich wiążemy z samą miejscowością, z Jadowem, bo tu może nie mieszkali, tylko mieszkali Strachówka, Równe, te tereny, gdzie były folwarki, natomiast tutaj jest cmentarz i tutaj byli grzebani. Ten cmentarz dzięki staraniu tutaj Jadowskiemu Stowarzyszeniu Historycznemu, za co im serdecznie dziękuję. A właśnie, następna atrakcja, mamy muzeum. Też jeżeli ktoś chciałby spędzić czas w Jadowie, może przyjść.
No przyznam się szczerze, muzeum nie miałam okazji jeszcze odwiedzić.
No to będzie, mam nadzieję, że już teraz podamy godziny otwarcia i będzie muzeum dostępne dla wszystkich. Jeżeli tylko chcecie Państwo, zapraszamy. Natomiast no, wracając do Dnia Szkockiego, no to idea się zaczęła od odnowienia, ponieważ cmentarz był w bardzo złym stanie. No, był zdewastowany i przez, no mówiąc wprost, przez złodziei przekopany i to się udało jakoś tam ogarnąć. Dzięki tak naprawdę, mówię, Stowarzyszeniu Jadowskiemu Historycznemu. I teraz ta impreza się rozwija. Mam nadzieję, że się rozwijać będzie coraz bardziej.
Panie burmistrzu, dziękuję za dzisiejsze spotkanie. Państwu przypomnę, że gościliśmy w Jadowie, w Urzędzie Gminy. Naszym gospodarzem był pan Rafał Rozpara, burmistrz miasta i gminy Jadów. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję i zapraszam ponownie.